Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na bardzo prosty, szybki przepis. Idealna pasta do kanapek. Paczka twarogu półtłustego, pęczek rzodkiewki, pęczek szczypiorku, trochę śmietany, trzy cztery łyżki. Najlepiej takiej chudszej. Śmietanę można zastąpić świeżym jogurtem, który nie jest za kwaśny. Ja dodaję jeszcze dla lepszego smaku dwie trzy łyżki oleju lnianego. Generalnie lubię, uwielbiam olej dodawać do wielu sałatek. Zamiast oleju wystarczy jedna łyżka, taka z brzuszkiem majonezu. Do startej rzodkiewki na grubych oczkach dodaję twaróg, no i rozkruszam całość, mieszam tak z grubsza. Do śmietany lub do jogurtu dodajemy olej lub majonez. Mieszam kilka sekund dosłownie do połączenia. Zobaczcie, jak z tym olejem lnianym ten sos śmietanowy czy jogurtowy pięknie wygląda i bardzo dobrze smakuje. Stosuję to również do wielu surówek. Polecam. Na koniec jeszcze posiekam trochę szczypiorku, dodam do składników w misce, wymieszam, doprawię, doleję przed chwilą przygotowany sos i to cała robota, a smaku jest naprawdę sporo. Taką prostą pastę możecie zapakować w pojemniczek, zabrać do pracy. Śniadanko jak marzenie, do świeżych bułek idealne, najlepiej jeszcze z mojego przepisu. Zachęcam. Wiosną taką pastę robię bardzo często, jest smaczna, no jak widzicie prosta do przygotowania. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się filmik spodobał. Dajcie łapkę do góry i oczywiście zostawcie komentarz. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Pozdrawiam, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.